Premiera iOS 18 była już jakiś czas temu, w międzyczasie pokazywałem Wam najlepsze funkcje, które tutaj się pojawiły, a także triki, czy też ukryte opcje, z których warto korzystać, używając właśnie tego systemu, ale dzisiejszy film będzie pewnego rodzaju dopełnieniem całej tej serii, bo będę chciał Wam pokazać, które opcje moim zdaniem warto włączyć albo zmienić w ustawieniach, aby korzystało Wam się lepiej z tego urządzenia, więc jeśli użytkujecie już ten system, a myślę, że znaczna większość osób zaktualizowała sobie iPhony, to myślę, że ten odcinek może Wam się spodobać, także jeśli tak będzie, to zostawcie łapkę w górę, no i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów. A słowem wstępu, jeśli planujecie kupić nowego iPhone'a albo jakiś inny sprzęt Apple, to zachęcam Was do sprawdzenia promocji w sklepach, do których linkuję w opisie tego filmu, ze względu na to, że tam bardzo często pojawiają się po prostu okazje, promocyjne ceny na różne sprzęty Apple i często można oszczędzić spore pieniądze względem tego, co musielibyście zapłacić w Apple Online Store. Także jeśli będziecie zainteresowani, to tam sprawdzajcie. Przede wszystkim w iOS 18, zwłaszcza na tych ubiegłorocznych, a także tegorocznych iPhone'ach, mamy możliwość lepszego sterowania samym ładowaniem. Wiem, że wiele osób czekało na tą opcję, no i wreszcie jest. Ja osobiście korzystam na co dzień z zoptymalizowanego ładowania, natomiast możecie sobie ustawić, żeby wasz telefon nie ładował się do końca, dzięki czemu ta bateria powinna zostać w lepszym stanie na dłużej. Natomiast ja osobiście tej opcji nie preferuję, bo po prostu z 80% naładowanym akumulatorem no nie dotrwam w ciągu dnia, dlatego ja preferuję tą opcję na dole, ale jeśli wy uważacie, że na przykład 80 albo 85% wam wystarczy, to możecie sobie to swobodnie włączyć. Oczywiście jak mówimy o samej baterii i tym, co ją szybko zużywa, to powinniśmy wejść sobie w zakładkę prywatność i ochrona, następnie usługi lokalizacji i pewnie większość z Was wie, że wszyscy powinniście według swoich preferencji poustawiać, czy dana aplikacja cały czas ma odświeżać dane w tle i między innymi sprawdzać właśnie tą Waszą lokalizację, czy na przykład w postaci jakiejś tam aplikacji jest to po prostu bez sensu. Możecie sobie po prostu zamieniać to według Waszych preferencji. Natomiast teraz po wejściu na sam dół w usługi systemowe, tutaj również teoretycznie możecie sobie część rzeczy wyłączyć, aby ograniczać działanie tej baterii, ale trzeba się dobrze zastanowić, czy aby na pewno nie ograniczycie sobie ważnych dla Was akurat rzeczy. Na pewno bym nie wyłączał znajdź mój iPhone i tak dalej. Natomiast to, co tutaj jest, to ważne miejsca, dzięki którym tak naprawdę będą pokazane miejsca, do których Wy najczęściej przechodzicie. No i oczywiście możecie wymazać sobie tak naprawdę tą historię, bo w tym miejscu teoretycznie możecie sobie właśnie sprawdzać, gdzie konkretnie byliście. Serio, tak to działa, że jesteście w stanie w prosty sposób właśnie to sprawdzić. Także jeśli nie chcecie tego, aby wasz iPhone miał te lokalizacje wbudowane, gdzie konkretnie byliście, to możecie to po prostu wymazać. No już w tej zakładce polecam Wam od razu też wyłączyć tą opcję pozwalaj aplikacjom żądać możliwości śledzenia. Ja generalnie mam to wyłączone i wszystkie aplikacje, które wcześniej miałem, jak widzicie, nie dostały takiego pozwolenia, natomiast teraz jak mam wyłączoną w ogóle tą opcję, to nawet te aplikacje po prostu o to nie mogą mnie pytać. A jak mówimy o samym działaniu baterii, to oczywiście możecie wejść w zakładkę odświeżanie aplikacji w tle.
No i tutaj ponownie dostosować te, które mają być włączone, a te, które mają być po prostu wyłączone według Waszych preferencji, tak abyście nie mieli poczucia tego, że działają tak naprawdę aplikacje w tle, które kompletnie nie muszą tego robić, no i zużywają Waszą baterię. Jak przeglądacie strony internetowe w Safari na iPhone'ie i irytują Was reklamy, które są na danej stronie, to nie musicie używać żadnych adblocków ani nic doinstalowywać, tylko teraz w iOS 18 możecie kliknąć opcję ukryj rozpraszające elementy i w ten prosty sposób będziecie mogli dowolne treści, jakieś multimedia czy właśnie reklamy ukryć sobie na danej stronie i bez nich to wszystko przeglądać. Jeśli macie iOS 18 i jeden z najnowszych modeli iPhone'a, czy nawet ten najnowszy, to polecam Wam nagrywać wideo w możliwie najlepszej jakości. Oczywiście te normalne może być w 4K w 60 klatkach, ale na przykład te zwolnione, jeśli macie 16 Pro, może być w 120 i to powinniście mieć ustawione od razu w tych ustawieniach domyślnych. Natomiast powiem Wam, że fajną opcją jest to, że jeśli sobie nagracie coś na przykład w 60 klatkach, tak jak teraz, albo mając najnowszego iPhone'a w 120 klatkach, to w prosty sposób możecie później poddać ten klip edycji, to znaczy wchodzicie sobie na niego, następnie wybieracie tutaj te kilka strzałek, ten suwaki. Jak widzicie, pojawiają się takie opcje jak na przykład czas zwolnienia, dzięki czemu możecie sobie ustawić, aby w prosty sposób od razu zwolnić dane wideo. No i jeśli nagrywaliście w 120 klatkach, to automatycznie będziecie mogli je zwolnić w fajnej jakości do 60. Natomiast jeśli nagrywaliście w 60, bo takiego iPhone'a macie, to możecie go zwolnić do 30, dzięki czemu ten efekt po prostu będzie jeszcze lepszy. Wiem, że nowa aplikacja zdjęcia nie musi Wam się podobać, no ta galeria naprawdę nie jest moim zdaniem w intuicyjny sposób zrobiona, ale to, co Wam chcę pokazać, to opcja, dzięki której możecie ją sobie dostosować, a przynajmniej część zakładek pod siebie. I jak widzicie, w prosty sposób możecie sobie ustawić te rzeczy, które chcecie mieć na przykład na samej górze, czyli na przykład jakieś segregowane tapety, albo po prostu tą zakładkę z innymi rzeczami, która moim zdaniem jest akurat bardzo dobra, bo to właśnie w tym miejscu, czyli właśnie w tych innych rzeczach macie od razu podgląd posegregowanych różnych rzeczy, w tym paragonów, pisma ręcznego, jakichś ilustracji, kodów QR, które zeskanowaliście i tak dalej. Jeśli irytuje Was to na iPhone'ie, że kursor miga, to możecie sobie wejść w tą zakładkę, a następnie ruch i tutaj tak naprawdę włączyć sobie opcję preferuj niemigający kursor, dzięki czemu na przykład podczas pisania czegoś nie będzie on Was rozpraszał, bo jak widzicie, jest on po prostu statyczny. Wiem, że część osób ma z tym problem, więc może akurat Wam się to podobać. Z drugiej strony, jeśli chcecie w pewien sposób kontrolować zawartość wideo, która będzie Wam się odtwarzać, to również polecam Wam właśnie wejść w tą zakładkę, a następnie tutaj możecie sobie wyłączyć i to zalecam również pod kątem działania na baterii, aby po prostu na przykład nie automatycznie odtwarzały się wszystkie wideo, czy nie odtwarzały się jakieś animowane obrazki, tudzież gify. iOS 18 pojawiła się też nowa opcja w Centrum sterowania, a mianowicie możecie sobie tutaj dodać takie narzędzie jak ograniczenie ruchu podczas jazdy autem. Jest to w zasadzie w ostatniej zakładce wzroku z dostępnością. Klikacie w to, dodajecie sobie do tego ekranu, a następnie właśnie jak będziecie podróżować i macie objawy tego, że nie lubicie patrzeć na ekran, bo się źle czujecie w trakcie jazdy, to możecie automatycznie mieć to włączone zaraz po wejściu właśnie, albo sobie samemu wybrać, aby ten ruch ekranu nie był tak widoczny, dzięki czemu możecie nie doświadczyć żadnych problemów podczas jazdy. Fajną opcją, którą również w ustawieniach dostępności możecie sobie włączyć i naprawdę na co dzień się przydaje, to to, że jesteście w stanie wyzwolić ją nie tylko na Hey Siri, ale również na Siri. Z drugiej strony jeszcze polecam Wam włączyć tą właśnie opcję, która jest poniżej, dzięki czemu będziecie mieć większy komfort podczas również tego, jak na przykład od razu ona Was nie zrozumie. Jak mogliście widzieć, Apple zmieniło w iOS 18 kwestię działania samej klawiatury. Teraz mamy to generalnie uspójnione i na przykład w jednym czasie możecie używać dwóch klawiatur, tak aby szybko się przełączać, ale pojawiła się też opcja dla osób, które nie chcą pracować na tej klasycznej klawiaturze QWERTY, tylko na przykład z końcówką Z zamiast Y, albo po prostu mieć jeszcze inne tak naprawdę ułożenie. Od teraz w prosty sposób możecie sobie to zmieniać. Choć tu oczywiście na marginesie coś, co zawsze polecam, to funkcja zastępowania tekstu. Nie wiem, czy wszyscy z Was wiedzą, jeśli nie, to jest to naprawdę ważna rzecz, że możecie sobie dodawać skróty, dzięki którym będziecie w stanie w szybszy sposób pisać po prostu. Czyli na przykład jeśli chcielibyśmy napisać dzień dobry, wystarczy, że użyjecie skrótu DD, a następnie właśnie ten dzień dobry od razu Wam się podstawi. Jak widzicie, ja już tych skrótów mam tutaj naprawdę sporo i ułatwia to po prostu pisanie, także polecam Wam również tą opcję sobie włączyć. Nie mówiąc o tych tak naprawdę opcjach, które moim zdaniem też wszystkie powinny być na zielono, bo naprawdę przyspieszają pracę zarówno z notatnikiem, jak i normalnie wysyłanymi wiadomościami. iOS 18 pojawiła się również zakładka z ukrytymi aplikacjami. To jest miejsce, do którego mogą lądować apki, których po prostu na co dzień nie chcecie mieć na pulpicie, albo nawet jeśli ktoś dogłębnie będzie chciał zobaczyć właśnie wasz ekran, to możecie w prosty sposób to schować. Jak wejdziecie sobie właśnie w zakładkę w ustawieniach pokaż ukryte aplikacje, to po zalogowaniu się za pomocą Face ID będziecie po pierwsze mogli zobaczyć bibliotekę tych aplikacji, które tutaj macie, no a po drugie ewentualnie wejść sobie bezpośrednio właśnie do nich przez tamten katalog, także możecie tutaj dodać bezpośrednio te aplikacje, na których Wam zależy, aby nie były po prostu widoczne. Jeśli z kolei macie iPhone'a i AirPodsy, to polecam Wam dostosować te wszystkie opcje, których jest naprawdę bardzo, bardzo dużo pod siebie, ale taką nowością jest to, że możecie sobie teraz regulować, dostosowywać tak naprawdę dźwięk adaptacyjny pod siebie, możecie zwiększyć ilość hałasu lub ją zmniejszyć, kiedy właśnie ma to działać, ta funkcja ma być włączona. Tutaj swoją drogą też polecam Wam włączyć oczywiście opcję gesty wykonywane głową i kiedy właśnie będzie ktoś do Was dzwonił, możecie na przykład kiwnąć do góry, aby odebrać, lub kiwnąć na boki, aby po prostu zrezygnować z tego połączenia. Jeśli lubicie sobie słuchać muzyki, a chyba każdy od czasu do czasu sobie słucha, to fajną opcją, która pojawiła się również w iOS 18, jest to, że możecie sobie włączyć haptykę muzyki, dzięki czemu osoby, które mają na przykład jakąś niepełnosprawność albo po prostu również chcecie lepiej poczuć tą muzykę, możecie sobie włączyć haptykę muzyki, bo tak to się nazywa w ustawieniach dostępności. Trzeba po prostu tutaj kliknąć, dzięki czemu będziecie po prostu czuli, jak wasz iPhone wibruje w momencie, w którym dany dźwięk jest po prostu odtwarzany. Świetną opcją, która niestety w iOS 18 chyba jest domyślnie włączona, jest w zakładce aplikacji Safari to, że możecie sobie teraz, przechodząc do niej, wybrać, aby była dostępna funkcja podsumowania stron, dzięki czemu będziecie mieć takie najważniejsze informacje właśnie dostępne na danej stronie. A jak mówimy już o opcjach w samym Safari, to warto zawsze dostosować pod siebie również wyszukiwarkę, z której automatycznie będziecie korzystać, bo nie musi być to wcale Google, ale na przykład może być to DuckDuckGo. Ale z drugiej strony fajną też sprawą jest to, aby mieć włączoną funkcję Face ID do odblokowywania przeglądania prywatnego, dzięki czemu jeśli korzystacie właśnie na Safari z takiego Google Incognito, wejdziecie do tych otwartych zakładek jedynie poprzez pokazanie waszej twarzy. Dużo osób, kupując nowego iPhone'a, pomija kwestię dostosowania preferencji aparatu pod siebie. Moim zdaniem to jest błąd, niezależnie którego iPhone'a macie, warto zawsze ustawić możliwie jak najlepszą jakość przede wszystkim robienia zdjęć, czy też kręconych filmów. Oczywiście w tym iPhone'ie 16 Pro będą opcje, których nie ma nigdzie indziej, na przykład 4K w 120 klatkach, ale bezproblemowo na tych starszych iPhone'ach możecie sobie włączyć jedną z tych dwóch mniejszych rozdzielczości. Jeśli chodzi o te profesjonalne formaty nagrywania wideo, no to tutaj się trzeba zastanowić, czy na przykład chcecie mieć włączone HDR, bo to się wiąże później z postprodukcją takiego wideo, bo jeśli zgrać na komputer, to niestety ono będzie mocno prześwietlone, także w to bym się nie bawił, jeśli nie chcecie po prostu bawić się później z samym wideo. Natomiast lepsza stabilizacja moim zdaniem musi być włączona. No i polecam Wam również mieć taką opcję jak blokada wyrównania bieli, aby ona również była właśnie na zielono, bo bez tego możecie mieć problem z późniejszą jakością tych nagrań. Jeśli chodzi o nagrywanie dźwięku, to w tych jednych z nowszych iPhone'ów macie możliwość sterowania, czy ten dźwięk ma być normalnie nagrany w stereo, mono, to jest raczej tam mniej klasyczna opcja, czy teraz przestrzennie, dzięki czemu możecie sobie później też w prosty sposób edytować te nagrania w postprodukcji bezpośrednio na iPhone'ie. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe opcje, które moim zdaniem warto mieć zawsze włączone, czy to na tych nowszych, czy starszych iPhone'ach, to przede wszystkim siatka, poziom, odbicie lustrzane, dzięki czemu selfie będą wychodzić w tym naturalnym kadrze. No i z drugiej strony przede wszystkim powinniście mieć również włączoną korektę soczewki, czy też narzędzie makro, aby z jednej strony zwiększyć jakość tych zdjęć, a z drugiej strony, żeby kontrolować, że w momencie, w którym robicie jakieś zdjęcie, czasem Wam się nie włączy ten tryb makro, który spowoduje, że to zdjęcie będzie gorsze, bo możecie w prosty sposób sobie to po prostu wyłączyć, bo w momencie, w którym robicie jakieś zdjęcie makro, pojawi Wam się przycisk właśnie takiego kwiatuszka po lewej stronie i możecie w tym prosty sposób sterować. Nową aplikacją na iPhone'ie jest aplikacja hasła, ale to w ustawieniach możecie sobie różne rzeczy skonfigurować właśnie, jak to ma konkretnie działać, a mianowicie powinniście mieć włączone wszystkie te opcje związane z wykrywaniem zagrożonych haseł, czyli potencjalnie tych, które mogły właśnie gdzieś wyciec. Z drugiej strony telefon będzie Wam też sugerował sam silne hasła, a z kolei dzięki tej opcji możecie konwertować z kolei w sposób automatyczny właśnie te hasła, także to jest naprawdę bardzo dobra opcja. Natomiast same hasła oczywiście podejrzycie w tej aplikacji, tu możecie sobie je zachowywać, czy po prostu importować z innych aplikacji, takich jak chociażby 1Password. No i na koniec warto sobie jeszcze wejść w samą tą zakładkę, a mianowicie to tutaj możecie zaznaczyć, że nie tylko w Safari czy w innych aplikacjach ma być automatyczne wypełnianie, ale na przykład także w innych przeglądarkach, dzięki czemu jeśli używacie Chroma czy Firefoxa, automatycznie te hasła będą Wam się też po prostu pojawiać, z tym, że jak widzicie jest po prostu pewien limit i trzeba tym sobie na bieżąco sterować. Natomiast jeśli chodzi o takie uniwersalne ustawienia, które moim zdaniem powinniście mieć włączone, aby po prostu lepiej Wam się korzystało z samego iPhone'a, przede wszystkim jeśli chodzi o zakładkę z sieciami komórkowymi, moim zdaniem niedobrą opcją jest to, aby tworzyć sobie backup w iCloud bezpośrednio przy użyciu sieci komórkowej. Najlepiej jest mieć wyłączoną tą opcję, tak aby on się dokonywał jedynie w oparciu o Wi-Fi, czyli w momencie, w którym jesteście albo w hotelu na wakacjach, albo na co dzień w domu. Asysta Wi-Fi się też również przydaje w momencie, w którym macie połączenie z Wi-Fi, ale jest ono słabe, to nie będzie to na siłę utrzymywane, tylko to Wi-Fi się po prostu wyłączy w automatyczny sposób i będziecie działać na danych transmisji komórkowych. Z drugiej strony, jak wejdziecie sobie w ustawienie jakiegoś numeru, to możecie zobaczyć, że tutaj jest sporo opcji i również, aby na przykład zmniejszyć użycie samej baterii, powinniście włączyć minimum ten tryb auto, a mianowicie jak wystarczająca jakość tego sygnału będzie, to dopiero iPhone się będzie przyłączał właśnie do tej sieci. No chyba że totalnie chcecie to ograniczyć, to możecie sobie zostawić LTE, natomiast moim zdaniem najgorszą opcją jest ta opcja po środku, bo ona tak naprawdę cały czas wymusza, bez względu na jakość sygnału, aby iPhone przełączał się na to 5G. I tutaj też swoją drogą w miarę możliwości powinniście mieć włączone rozmowy poprzez Wi-Fi, także możecie również sobie to po prostu włączyć, jeśli tylko wasz operator na to pozwala. Tutaj swoją drogą możecie też wyłączyć tą opcję więcej danych w sieci 5G, tak aby po prostu zmniejszyć zużycie raz w ogóle waszych danych, a dwa też zużycie samej baterii, więc możecie generalnie z takich bardziej klasycznych opcji, tych bardziej energooszczędnych włączyć sobie albo w ogóle ten niski transfer danych, albo przejść na ten standardowy, no chyba że wam totalnie na tym nie zależy, to możecie zostać przy tym starym. Choć to, co jest równie ważne, zwłaszcza jeśli wyjeżdżacie na jakieś wakacje, to moim zdaniem ograniczenie korzystania z internetu poprzez poszczególne aplikacje, zwłaszcza tutaj możecie sobie wyłączyć te, które naprawdę dużo zjadają wam tego internetu i chcecie korzystać z nich w momencie, w którym tylko będziecie używać Wi-Fi hotelowego, aby w innych sytuacjach po prostu to nie, aby w innych sytuacjach nie można było się połączyć z tą siecią, żeby nie zjadło wam całego pakietu waszych danych. Inną opcją, która również wam może pomóc w działaniu samej baterii, to ta związana z między innymi pobieraniem na przykład najnowszych maili, więc jeśli wejdziecie sobie w zakładkę z kontami, to możecie tutaj wymusić, aby nie cały czas tak naprawdę pobierały wam się automatycznie te najnowsze maile, ale na przykład co godzinę, co 30 minut lub co 15. A mówiąc o samym internecie i szybszym zużyciu waszego pakietu, Warto sobie również w ustawieniach App Store wyłączyć opcję pobierania aplikacji, czy też samych aktualizacji, a co więcej, możecie wyłączyć, aby tylko na przykład na Wi-Fi albo w ogóle mieć to wyłączone, odtwarzało się automatycznie wideo, no bo to również będzie Wam zabierać po prostu baterię. Jeśli macie jakiegoś iPhone'a i niekoniecznie on jest najnowszy, to możecie sobie i tak postarać się zmniejszyć zużycie tej baterii, przechodząc na tryb ciemny, który ogólnie co do zasady jest właśnie bardziej energooszczędny. Natomiast jeśli z kolei macie jednego z najnowszych iPhone'ów, który wspiera technologię Always On Display, to tutaj Wam powiem, że też można to wyłączyć, aby po prostu ta energia nie była jeszcze szybciej konsumowana, ale to dotyczy tak naprawdę tylko posiadaczy modeli Pro. No a jeśli bardzo mocno byście chcieli ograniczyć zużywanie się samej baterii, to możecie wejść w dźwięk i haptyka i tutaj tak naprawdę wyłączyć tą opcję związaną właśnie z jej odtwarzaniem, dzięki czemu po prostu telefon nie będzie wkładał dodatkowego wysiłku właśnie w tą funkcję, no i bateria powinna Wam działać dłużej, chociaż no nie będziecie mieć tego fajnego efektu. Jeśli chodzi o inne użyteczne rzeczy, to konto iCloud zamieniło się obecnie w konto Apple, ale tak naprawdę oprócz tego zmieniło się wiele praktycznych rzeczy, między innymi mamy zakładkę Zaloguj się używając konta Apple i w tym miejscu możecie zobaczyć, które z aplikacji korzystają właśnie z tego logowania poprzez Apple i ewentualnie jeśli Wam się coś nie podoba, to możecie to po prostu usunąć albo sprawdzić sobie przynajmniej, jakie tutaj macie te dane. Natomiast z drugiej strony, oprócz oczywiście takich opcji, które macie na pewno włączone, no bo powinny być cały czas włączone, między innymi te związane z funkcją Znajdź mój iPhone, to również oczywiście macie tutaj opcje związane z subskrypcjami i tym, za co tak naprawdę płacicie w ramach tego konta. No i jak widzicie, ja akurat mam obecnie dwie aktywne. W prosty sposób możecie sobie wejść, ewentualnie od razu z tego miejsca anulować, albo przynajmniej sprawdzić, do kiedy właśnie dana subskrypcja jest utrzymywana. Jeśli z kolei udostępniacie ekran, czy to na przykład w szkole, czy na przykład w pracy i nie chcecie, aby w momencie, w którym udostępniacie ten ekran, ktoś zobaczył jakieś powiadomienie, to powinniście zdecydowanie nie mieć włączonej tej opcji, tylko ona powinna być tutaj po prostu na szaro, dzięki czemu nie będą Wam przychodzić tutaj powiadomienia z jakimiś ważnymi dla Was informacjami albo na przykład jakimiś wiadomościami, którymi nie chcielibyście się dzielić z innymi osobami. I tutaj też swoją drogą, mówiąc o samej prywatności, ja nauczyłem się funkcjonować, jeśli chodzi o same zdjęcia, w takim trybie, że daję części aplikacjom tylko ograniczony dostęp, dzięki czemu na Facebooku są zdjęcia zaznaczone tylko te, które ja chcę mieć pokazywane właśnie w tej aplikacji. Natomiast na Instagramie, no to również powinno być generalnie do tego stopnia ograniczone, dzięki czemu jak chcecie coś przesłać, to nie wczytuje Wam się cała biblioteka i Instagram nie ma cały czas na przykład do niej dostępu, tylko jedynie wybieracie po prostu, które z tych zdjęć potrzebujecie na teraz, dodajecie je, a następnie dopiero uploadujecie. Moim zdaniem to jest bardziej odpowiedzialne. A jak mówimy już o naprawdę takiej dużej ochronie, jeśli chodzi o Waszą prywatność, to oczywiście Apple bardzo dużo robi w kontekście tego, aby na przykład producenci czy deweloperzy nie robili dla nas spersonalizowanych reklam, jeśli nie mamy takiego życzenia. Ta opcja jest chyba domyślnie włączona, więc warto ją sobie po prostu wyłączyć. No i w tym momencie możecie też wyłączyć na przykład analizy i udoskonalenia, dzięki czemu nie będziecie dawać waszego feedbacku czy jakichś komentarzy związanych z waszym działaniem aplikacji. A w przypadku samych zdjęć, jeśli ustawiamy sobie tutaj już dużo rzeczy, to warto również w ustawieniach wyłączyć sobie tak naprawdę to, aby na tej karcie, gdzie są wszystkie te albumy, były pokazywane właśnie również te ukryte, no bo ktoś może podejrzewać, że właśnie jakichś zdjęć nie chcemy pokazywać, więc w tym miejscu możemy sobie to po prostu odznaczyć i nawet wtedy już nie będzie widział, że taki album mamy. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że te porady czy rzeczy, o których Wam wspominałem, aby zmienić w tym telefonie, pomogą Wam w codziennym użytkowaniu. Będzie ono szybsze, a także bardziej komfortowe, bo na tym mi zależało. Także jeśli Wam się podobał ten film, to możecie zostawić łapkę w górę, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!